Rafał jest niebieskooki, Rafał bardzo jest wysoki, Rafał piękny i wspaniały, Rafał jest wręcz doskonały. Postać, by przecinać wstążkę, postać, by napisać o nim książkę, książkę lepszą niż Sienkiewicz, lepszą również niż Mickiewicz. Powieść to wielka, jak Odyseja, a to przecież tylko o Rafała dziejach. Rekiny go atakują, duszą go węgorze, a do tego jeszcze jest wzburzone morze. Wszędzie wokół ostre skały, nawet Navy Seals, całe oddziały, ze strachu by się tam w skafandry zesrały. Lecz Rafał wychodzi bez szwanku, bo on jest doskonały. Popatrzcie na niego, to polska duma, czysty ideał, na wzór Kim Jong-una. Jak o Kim Jong-unie tworzą o nim legendy, on zawsze wie lepiej, wskaże ci którędy. Jak Kim Jong-un wizytuje fabryki, zna się na wszystkim, także spoza polityki. Jak Kim Jong-un jest najwspanialszym żołnierzem po jednodniowym szkoleniu, ja mu w to wierzę. Opanował wojaczkę szybciej niż Neo Kung Fu, gołymi rękoma zabiłby ruskich 100. Z łatwością poradziłby sobie z Rosjanami, skoro pod wodą wygrał z 20 rekinami. Putin grozi atomem, Trzaskowskiemu to zwisa, bo jest odpowiednikiem Chucka Norrisa. A tak naprawdę, ściągając wszystkie maski, Rafał jest przydatny, jak zużyte podpaski. Jest zwykłym, rozpieszczonym lalusiem, a jego mama była komunistycznym kapusiem. Jego prawdziwa historia to już nie taka bajka. Toczył bitwę z gównem, gdy wywaliła czajka. Spuszczał szambo do Wisły, trwało to wieki. Ale przecież to niby PiS zatruwa rzeki. On dał Warszawie najdroższe kible na świecie i Via Trocina dał też w pakiecie. Lotniska wam nie dał, bo jest w Berlinie. Niemcy mogą mieć, Polacy to świnie. On o was nie zadba, już mówię czemu, bo dał całe 20 groszy bezdomnemu. Rafał, tak, Rafał Trzaskowski, to jest ziom specjalnej troski. Chciał w swoich mediach zniszczyć Nawrockiego w debacie, lecz nawet tam poległ rozmazany na macie. Wyglądał na niej jak żul przerzuty przez krowę. Według mnie był naćpany, dałbym za to głowę. Spocony, blady i oczy czerwone. Z nitrasem chyba kreski były kreślone. Już dawno nie widziałem takiej szopki. Ten koleś nie wie nawet, jak się robi pompki. On jest debilem, mówię to właśnie. Przecież on kleił szybę na taśmę. Czy ktoś wie, czy ta babcia jeszcze żyje, czy odłamki szkła wbiły jej się w szyję? Zrozum to, on na taśmę kleił szyby, bo to człowiek jest na niby, wymyślony dla kampanii, a ci wszyscy jego fani są solidnie porąbani. Przecież on ma chorobę dwubiegunową. Codziennie zaskakuje nas informacją nową. Przed wyborami popiera Marsz Niepodległości. Później widzi tam faszystów w ogromnej ilości. Raz Wielka Polska, raz Polska tęczowa.
Raz idzie w paradzie, raz flagę pod stół chowa. Trzeba być debilem, by wierzyć w jego słowa. Raz ściąga krzyże, raz udaje katolika. Powiedz mi, kurde, gdzie w tym logika? Raz widzi bandytów, raz z dziećmi kobiety. On zmienia zdanie dwa razy, nim wyjdziesz z toalety. Raz śmieje się z reparacji, a raz je popiera. On jest jednocześnie jak dżuma i cholera. Państwa oczywiście zawsze chciał świeckiego. Mówił to w czepku pochodzenia żydowskiego. Jest to człowiek niezwykle obrotowy. Kiedyś walczył z komuną, by dziś szerzyć marksizm kulturowy. Raz jest za, a raz przeciwko. Dla mnie on jest polityczną dziwką. Zmienia poglądy częściej niż gacie, a wy frajerzy go wybieracie. Szukać w tym sensu jak na Antarktydzie wielbłądów. Jak go popierasz, nie masz własnych poglądów. On ciebie, wyborco, ma za idiotę. Zaczął nagle udawać wielkiego patriotę. Wkurza mnie ta patriotyczna śpiewka. On spod Berlina sprowadzał nawet drzewka. Na kampusie Polska niemiecka bajera. Pranie mózgów młodzieży za hajs od Adenauera. Zrozum wreszcie, żaden z niego patriota. To jest zwykła proniemiecka ciota. Popierasz Rafała, więc masz pierdolca. To przecież podnóżek, podnóżka Scholza. To są ludzie gdzieś w polityki ogonie. Trump ich nienawidzi, Merz kazał jechać w innym wagonie. Więc jak mają szanować nas inne kraje, gdy wszyscy widzą, że Platforma to niemieccy lokaje? Gdyby to chociaż były stare, bogate Niemcy. A to ekoświry, imigranci i zboczeńcy. Swoją polityką ciągną Europę na dno, a Tusk z Trzaskowskim biegną w to bagno. Hołd Tuski? Nie, to nie pomyłka. Oni zrobią, co każą Niemcy, z pocałowaniem tyłka. Zamiast atomu każą nam budować wiatraki. Niemcy zarobią, zbiednieją Polaki. Przez ten prąd jest coraz drożej. Ty, Polaku, se ubożej. Planeta płonie, nie tak jak hajs w portfelu. Oczekuj podwyżek rachunków bardzo wielu. Współpraca z Deutschami to owoc zatruty. Zakwaterują u nas imigrantów odrzuty. Każdego, który nie brzydził się robotą, Niemcy już dawno przyjęły z ochotą. Nam dadzą kawałek z całkiem innego tortu. Dostaniemy najgorszy z najgorszych sortów. Już budują w miastach dla nich ośrodki, a dla powodzian mieli tylko wychodki. Popierasz Rafała? Nie bądź obrażony, gdy inżyniery dobiorą się do twojej żony. Popierasz Rafała? To będzie twoja wina, gdy inżynier dobierze się do twojej córki, a może i syna. Uważaj, obywatelu, na platformy propagandę, bo zaraz zamiast Polski będziesz miał Ugandę. Pisowska afera wizowa pisana na kolanie, by odwrócić uwagę od paktu migracyjnego, baranie. Komisja do spraw wiz wykazała nie za wiele. Za to kilkanaście tysięcy już nam przysłali niemieccy przyjaciele.
Tusk tak zajebiście zabezpieczył polskie granice, że Niemcy bez pytania przywożą inżynierów na nasze ulice. Lewacka platforma zawsze całuje imigrantów w dupkę. Chcesz bezpieczeństwa? Głosuj na prawicę, a nie podróbkę. Myślisz, że wygra Rafał i nic się nie zmieni? A prawda jest taka, że będziemy skończeni, bo chroni nas tylko prezydenta weto, by największe miasta nie stały się inżynierów toaletą. Głosu na Rafała naprawdę szkoda, to tak jakby zrobić Niemcom loda. A że to niemiecki piesek, to pół biedy, w zanadrzu są jeszcze większe torpedy. Znasz tego ziomka, George'a Sorosza? W przeszłości nie szczędził na Rafałka grosza. Największy spekulant giełdy wziął go na barki, by zarobić niszczył już większy od polskiej gospodarki. Najbardziej zwyrodniały lewak tego świata był dla Rafałka jak dobry tata. Główny mecenas migracji i tęczy, a teraz jego synek za Rafałka poręczy. Nie po to go sponsorowali, by nie mieć korzyści. Razem zniszczą Polskę, ale inaczej niż naziści. Oskubią nas z hajsu, zaleją migracją, a wy się uśmiechajcie i cieszcie demokracją. Rafał to ich człowiek, realizuje ich wizję, a są to rzeczy tak chore, że przebijają Eurowizję. Oni chcą upadku normalnego świata, by dzieci do obojga rodziców mówiły tata. Mówię wam, Rafał to prawdziwy psychopata. Gdy do jego muzeum przychodzą szkolne wycieczki, oni im tam rozdają pedofilskie książeczki. Dzieciom, które ledwo skończyły srać na nocniku, Rafał chciał wysyłać tęczowych latarników. To on chce dla najmłodszych takiej edukacji, by w wieku 6 lat uczyć ich masturbacji. Do tego Polaków nie rodzi się zbyt wiele, a oni popierają lekarzy jak Mengele. To najważniejsza rzecz, dopóki słońce świeci. Przed takimi jak oni musimy chronić dzieci. Zarzucają Mentzenowi, że dał dziecku klapsa, to ma być jego zbrodnia wielka na maksa? Tymczasem sami popełniają zbrodnie wielkości Teksasu, mordując 9-miesięczne dzieci chlorkiem potasu. Zarzuca Nawrockiemu, że ten jest Alfonsem, a sam wozi się po ulicy z kobietą z wąsem. W Warszawie opróżniają z ludzi całe kamienice. W sprawie mieszkań są jak dziwka pouczająca zakonnicę. Więc w dupie mam Nawrockiego mieszkanie. Jak wygra Trzaskowski, całą Polskę oddacie Niemcom we władanie. Gdyby nawet Mentzen z Nawrockim przejechali zakonnicę w ciąży i tak zagłosuję na któregoś z nich, bo Rafał nas pogrąży. Szczerze, wolałbym się tarzać w kale, niż dać krzyżyk przy Rafale. Naprawdę, nie możesz zrobić nic gorszego, niż zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. Dzięki za uwagę, proszę was, udostępniajcie gdzie tylko można, trzeba pokonać Rafała Trzaskowskiego. A poza tym to proszę o subskrypcję kanału i jeśli ktoś może, to o wsparcie. Linki na profilu i pod filmem. Dziękuję.